No, gdzie pójdę do nieba?
Czy pójdziesz do nieba? A dlaczego pytasz? Na pewno pójdziesz do nieba.
Dlaczego?
Dlatego, że my wierzymy, że najpierw żyjemy tutaj na ziemi, a później będziemy żyć w niebie.
Będzie z mamą w niebie?
Czy ja będę w niebie? Mam nadzieję, że tak.
A jak będzie w niebie, to będzie widzieć cały świat.
Tak, kochanie, będziesz widział cały świat.
A tatuś pójdzie do nieba?
Na pewno też tatuś pójdzie do nieba. Wydaje mi się, że jakbyśmy nie byli wszyscy w niebie, to by to nie było niebo. Bo przecież byśmy tam nie chcieli być, prawda?
Tak.
Bo jak w niebie ma być tak fajnie, to na pewno będą tam wszyscy ci, których kochamy.
Tak.
Tak myślisz też? Mm.
Chcę być tam, gdzie ty.
Ja też chcę być tam, gdzie ty zawsze. Ja zawsze będę przy tobie, wiesz? Zawsze mamusia będzie przy tobie.